Cześć, nazywam się Kasia Mróz, mam 13 lat i po prostu kocham śpiewać, ale nie wiem, czy potrafię. Przepraszam za mój głos, ale jestem trochę przeziębiona. <clears throat> Ja teraz dla was zaśpiewam, a wy napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie. Przez całe życie bałam się uwolnić głos, by dać usłyszeć światu, co od zawsze w sercu mam, ale nadszedł dziś moich marzeń czas, aby spełniać się już czas. Pokazać wam, pokazać wam właśnie dziś, oto ja jestem pewna, że już najwyższy czas, by marzeniom dać spełnić się. Teraz wiem, czego chcę, dosyć życia tylko snem. Nic nie może już zatrzymać mnie. Oto ja. Przepraszam za ten głos, ale po prostu czekam na wasze opinie. Pa.